Pomysł wywodzi się wprost z potrzeby, to drugie takie auto, które obsługiwać będzie seniorów w dziennym domu. Akurat ten dedykowany jest temu przy ulicy Raszkowskiej. Nie wszyscy mogą dotrzeć, albo nie wszyscy mają łatwo, żeby dotrzeć codziennie na spotkanie, na zajęcia do dziennych domów. Podobnie jak przy pierwszym przy ulicy Limanowskiego pozyskaliśmy dofinansowanie bardzo wymierne, maksymalne sto czterdzieści cztery tysiące z PFRON-u. Reszta to wkład miasta, także myślę, że to będzie duże udogodnienie. Dodam tylko i przypomnę, że z tego busa mogą również na podstawie określonego wniosku i przy określonych sytuacjach skorzystać wszystkie osoby niepełnosprawne z terenu miasta Ostrowa Wielkopolskiego, które mają problem z dotarciem na przykład w którymś momencie do lekarza specjalisty, czy jakąś inną życiową potrzebę. Mówimy rzeczywiście o tych takich najbardziej wymagających, które już nie, nie mają innej możliwości skorzystania z pomocy rodziny czy bliskich.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że został zrealizowany ten projekt, że zostały pozyskane środki finansowe zewnętrzne, a także, że miasto dofinansowało zakup tego, tego busa.
On jest Wam bardzo potrzebny?
Tak, bardzo potrzebny. Wśród naszych uczestników są osoby samotne, osoby, które niestety mają dysfunkcję ruchu, mają problem z, dotarcia do, z dotarciem do ośrodka. Posłuży on nam również do wyjazdów do jednostek zewnętrznych, z którymi współpracujemy. Dotychczas jeździły osoby bardziej sprawne, a teraz będą mogły korzystać wszystkie osoby.